10 czerwca odbyło się zakończenie roku w szkole polskiej w Ostii. Zostały rozdane nie tylko świadectwa, ale też dyplomy dla najmłodszych. Dla czwartej klasy liceum był to niestety już ostatni raz, kiedy wchodzili do tej szkoły jako uczniowie.
Szanowni Państwo, przed nami koniec następnego roku szkolnego. Tak niedawno się zaczął, a tu już trzeba się pożegnać na 3 długie miesiące wakacyjne. Tak to jest zawsze, że my tęsknimy za uczniami, ale szczególnie tęsknić będziemy za absolwentami klasy czwartej liceum. 9 uczniów opuszcza w tej chwili mury szkoły po 12 latach nauki w szkole polskiej i muszę powiedzieć, że była to wyjątkowa klasa. Ja wiem, że wszyscy myślą, że wszystkie klasy są wyjątkowe, ale ta była rzeczywiście specyficzna. Fajny rok szkolny za nami, pełen wrażeń, pełen sukcesów. Jako dyrektor szkoły muszę przyznać, że jestem bardzo dumna i ze swoich uczniów, z nauczycieli i z rodziców. Dziękuję bardzo.